Lodowisko na Spiskiej i na ulicy Wejherowskiej od dnia dzisiejszego do końca marca będzie przyjmowało osoby, które będą chciały skorzystać, jak również zorganizowane zajęcia. Lodowiska są czynne od godziny ósmej do dwudziestej drugiej, z tym, że ślizgawki publiczne są od godziny szesnastej, dlatego że od godziny ósmej do godziny piętnastej zorganizowane zajęcia dla szkół. W tych zorganizowanych zajęciach bierze udział około pięćdziesięciu szkół.
Jest bardzo fajnie i bardzo dobrze. I od dzisiaj zaczęłam, nigdy nie jeździłam. Dzisiaj pierwszy raz.
Jak Ci się podoba?
Fajnie.
W tamtym roku nasze lodowiska odwiedziło sto czterdzieści tysięcy osób. Jesteśmy przygotowani na to, żeby nas odwiedziły osoby, które nie potrafią jeździć na łyżwach. Mamy do tego specjalne urządzenia y, ułatwiające i dzieciom, i dorosłym y, stawianie pierwszych kroków na tafli, ale również y, zorganizowaliśmy w tym roku szybkie ślizganie dla osób, które świetnie jeżdżą na łyżwach, żeby nie musiały się y, stykać z tymi osobami, które na tafli stawiają pierwsze kroki lub też słabo im jeszcze idzie. Od dwudziestej drugiej trzydzieści do dwudziestej czwartej przez dziewięćdziesiąt minut w promocyjnej cenie. Ceny biletów wzrosły, porównując rok do roku, między dwa a sześć złotych. Jak również drastycznie wzrosły koszty utrzymania i funkcjonowania. Szacujemy, że wzrosną około pięćdziesiąt procent.